Siemanko, dzisiaj wybraliśmy się do Włoch. Jest pierwszego marca, piękna, słoneczna Italia, tylko nie za bardzo, bo mamy taką se pogodę, szczerze mówiąc, ale to nic. Pogoda nam nie przeszkodzi, ponieważ jesteśmy we Florencji. No tak, Florencja to najsłynniejszy stek we Włoszech, czyli La Bistecca Fiorentina. Tym razem jesteśmy troszeczkę lepiej przygotowani niż w Hiszpanii, więc zrobiliśmy sobie rezerwację do jednej z najsłynniejszej restauracji serwującej ten typ steków. I co? Połazimy trochę, poopowiadamy, zamówimy sobie tam oczywiście słynną bisteckę Fiorentina. No i wiecie, no tak jak zwykle, będę dużo gadał, a na końcu zjemy i powiem Wam, jak smakuje. Co jest ciekawe, idziemy do restauracji, gdzie jakiś czas temu, kilka miesięcy temu był Guga. Jeżeli ktoś nie kojarzy Gugi, to polecam zaobserwować jego kanał, bo to jest jedno wielkie kompendium wiedzy na temat steków. I Guga właśnie był w tej restauracji i powiem Wam, że jego recenzja nie była jakoś zbyt pochwalna, więc ciekaw jestem, co my dostaniemy i jak nam będzie smakować. Także co, idziemy. Chodźcie. Kto ma dzisiaj urodziny i zje steka? Kamil ma urodziny i zje steka. A które ma urodziny? czterdzieste pierwsze. Kryzys wieku średniego, jak widać, wchodzi mocno. <laughs> Halo? Lata dziewięćdziesiąte? Dzień dobry. Chciałem zamówić steka. A, w latach dziewięćdziesiątych nie było steków w Polsce. E, jesteśmy na rynku w Krakowie, e, krakowskie dorożki. Tak, wydaje mi się, że się zbliżamy w stronę Sukiennic. Mm, Kościół Mariacki. Okej, jesteśmy na miejscu. Mamy rezerwację na piętnastą, jest za dwadzieścia, więc czekamy jeszcze chwilkę. Ale gdzie jesteśmy w ogóle? To bym chciał Wam pokazać.
Jeżeli ktoś się orientuje, to wiecie, jakie to jest miejsce. Mi trochę zabrakło słów w tym momencie, bo to, jak to wygląda, to jak to w ogóle pachnie tą wołowiną sezonowaną. Wydaje mi się, że umarłem, jestem w raju, takim stekowym. Jak tu był Guga ostatnio, tylko on był w sezonie, to pomimo tego, że miał rezerwację na którąś godzinę, to strasznie narzekał, bo musiał czekać chyba czterdzieści minut.
You're waiting for forty minutes, and I had reservations, everybody. Not looking good. Why do you need a reservation? If you're gonna have to wait anyway.
Mam nadzieję, że z nami będzie troszeczkę lepiej. Jesteśmy wcześniej, nie ma kolejek, chociaż restauracja jest pełna, ale myślę, że szybko nam znajdą jakieś miejsce, tylko dla dwóch osób. Jesteśmy tylko z telefonem, bez kamery, więc może być troszeczkę gorsza jakość dla Was, ale nam będzie na pewno wygodniej w ten sposób kręcić. Nie wiem, co powiedzieć. Tak tu, tak tu jest ładnie. Najładniejsza część Włoch na razie. <laughs> Widzisz, widzisz, jak wygląda ta architektura tego, tej centry wołowej? Piękne to jest.
Piękny, it's beautiful.
Ok, my będziemy na pewno zamawiać yy, tą Fiorentinę, o której mówiłem. I oryginalnie, tradycyjnie Fiorentina pochodzi z tej rasy krów, czyli chianina. Yy, ona, jak zobaczcie, nie jest aż tak bardzo marmurkowa. Nie wiem, czy tu się uda to pokazać, chyba że znajdę gdzieś inne. Tu są Black Angusy. Jak wiecie, Black Angusy zdecydowanie ładniej marmurkowy, ale chianina to jest gigantyczna, gigantyczna krowa. O, tu, tu widać dokładnie chianina. Tak wygląda w przekroju. Piękny porterhouse. A tak wygląda sam stek Fiorentina. Takie coś będziemy jeść. Głodna?
Trochę tak.
Jeszcze nie zamówiliśmy nic, ale dostaliśmy, to jest chyba focaccia? Jakiś chlebek. Dostaliśmy tą focaccię i normalnie to byśmy już jedli, ale w tym momencie jestem tak zaferowany wszystkim tutaj. W ogóle miejsce wygląda pięknie. Jest pełno ludzi. Strasznie dużo osób je tą e, Fiorentinę. Wygląda obłędnie. Będziemy zamawiać to, czyli Fiorentinę z chianiny, bo to jest oryginalna. Tak naprawdę oryginalna Fiorentina powinna być wykrawana właśnie z krów rasy chianina. I tu mamy dziewięćdziesiąt siedem euro za kilogram, co nie jest wcale tak drogo, ale mamy jakieś jeszcze menu za czterdzieści euro za osobę.
I co? Mamy na przystawkę salami, mamy steka, tylko ten stek jest już jest mniejszy, dziewięćset pięćdziesiąt albo jeden kilogram. Mi się wydaje, że tu będzie po prostu T-bone bardziej niż porterhouse. Tak mi się wydaje. Nie ma też podanej rasy. Do tego są jeszcze ziemniaczki z sałatką i woda. Ale my pójdziemy chyba tradycyjnie i sobie zamówimy osobno, bo ja bym chciał mieć duży kawał steka. I do tego oczywiście tatarek. Musimy spróbować tatara wszędzie. Ok, my sobie zajadamy teraz starterek. Dostaliśmy, jak mówiłem, focaccię. Jeszcze chlebuś tutaj jakiś. I tak szczerze, dojedliśmy lepsze focaccie. No nie jest jakaś topka, ale jest smaczna. Jest świeża, pyszna oliwa, pyszły, py, pyszły, pyszny ocet balsamiczny, naprawdę przepyszny. Złożyliśmy zamówienie i co ciekawe, oryginalnie Fiorentinę serwuje się w stopniu wysmażenia rare, czyli prawie surowo. I my chcemy zjeść ją w jak najbardziej tak tradycyjny sposób. Natomiast co ciekawe, kelner zasugerował nam stopień wysmażenia medium rare. Więc mieliśmy krótką rozmowę. My, ponieważ zawsze zamawiamy steki medium rare, to doszedłem do wniosku, że sobie akurat tego steka zjemy dokładnie tak, jak powinien być zrobiony, czyli w stopniu rare. A najwyżej później będziemy prosić, żeby nam dosmażyli. Zobaczymy. Ale tutaj przychodzi na kamieniu. I tutaj ten kamień może nam się faktycznie przydać, bo moim prywatnym zdaniem stopień wysmażenia medium rare jest najbardziej optymalny. Zresztą zobaczcie, co Guga o tym mówi.
I'll be honest, everybody, it is not the best way to cook a steak. I mean, I don't think the beef has any issues at all. The beef is good. It's completely raw. I'm basically eating like beef tartare, not the optimum way to cook it.
Więc pomimo tego, że zawsze bierzemy stopień medium rare, to tym razem mamy rare. To powinien być duży kawałek. My zamówiliśmy, dostaniemy jeden przecinek trzy kilograma, czyli kawał, kawał mięsa. Więc co, no zobaczymy, co przyjdzie. No na pewno będzie smaczne. Chociaż mówię, Guga nie był za specjalnie zadowolony, więc może my też nie będziemy. Nie, nie jedliśmy jeszcze wołowiny z rasy chianina, więc to też będzie pierwszy raz. Zobaczymy. Ja jestem strasznie podekscytowany. Daria też.
Też.
<laughs> Aż za bardzo. Okej, dostaliśmy naszego tatara. W ogóle unosi się w powietrzu zapach trufli. Trufla starta, majonez truflowy. Do tego widać kawałeczki gruszki. Oprócz tego dostaliśmy dodatki do wymieszania. Musztardę, cebulę, kapary i anchois. I to jest gigantyczny tatar. W ogóle nie wiem, czy to, czy nie dali nam podwójnej porcji. Nie mam żadnego pojęcia, ale, ale wygląda...
Może.
Zobaczymy na rachunku. Ale to jest wielki, wielki tatar. Chyba największy, jakiego mieliśmy do tej pory. Najpierw spróbuję samego mięsa. Mięso jest grubo posiekane, czyli dokładnie tak, jak my lubimy. Kwaskowy, cytrusowy, dobra, muszę to wymieszać, żeby spróbować wszystkiego naraz. Konsystencja jest pyszna, znaczy pyszna, świetna.
Mm. Mm. Wow. Trufla bardzo mocno dominuje. O, możesz? Yeah.
Okay, here we have uh, the chianina is uh, one kilogram and one uh, four hundred grams.
Yeah. four hundred grams.
Is okay?
It will be okay, yeah. No tak, przynieśli nam pokazać e, steka. E, jeden przecinek cztery kilograma jednak, a nie jeden przecinek trzy. <laughs> Gigantyczny. Ej, ale to jest, to jest dobre.
Jest tu taka nuta cytrusowa.
Jest, jest jakaś nuta cytrusowa, jest, jest kwaskowe to troszeczkę. Nie wiem z czego, na pewno nie z gruszki. Gruszka daje taką słodycz, ale, ale jest bardzo delikatną gruszkę, gruszkę czuć. Gruszka jest surowa, pokrojona w drobniutką kostkę, więc jest coś, co chrupie. Fajne są te tekstury. Majonez truflowy i, i to drugie, nie wiem.
Ale genialne.
Mm, to jest takie cytrusowe.
Chcesz wymieszać z dodatkami?
Tak, musimy spróbować dodatki jakieś, ale
Takiego jeszcze nie jedliśmy. Znaczy, najbardziej przyjemne jest to, jak on jest posiekany, bo on nie jest zmielony, on jest pięknie posiekany.
no, mocno, grubo, grubo posiekane. Ok, wymieszamy wszystkie dodatki i zobaczymy. Ok, wszystkie dodatki, wszystko co dostaliśmy. Jeszcze odrobina tego kwaśnego sosu. Nie wiem, co to jest. Mm.
Jak?
Z kaparami super, bo dodają słoność. Anchois też dodaje tą słoność. Więc jeszcze więcej umami.
Mm.
Strasznie to jest dobre. Wybitne.
Nie skłamię, jak powiem, że to jest najlepszy tatar, jakiego jedliśmy do tej pory.
Też uważam, że to jest najlepszy tatar. Ale ile tu jest trufli też, no nie? Ale właśnie jak się pomiesza to wszystko, ta trufla nie dominuje tak bardzo. Jest delikatna.
Mhm.
Faktycznie, no ją mocno czuć, jak to trufle, ale nie jest tak, nie powoduje, że nie czuć nic innego oprócz tej trufli, no nie? Ale faktycznie z wszystkimi dodatkami trzeba. To trzeba wymieszać, bo mięso nie jest posolone.
Wymieszasz wszystko?
Tak, zrób, zróbmy, zróbmy to jak... Czasami ludzie w komentarzach krzyczą, że nie mieszamy całego tatara. Jedzcie tak, jak lubicie.
Genialne połączenie. Trufla, gruszka, anchois, ta francuska musztarda. Ja mam turbo zagadkę. Jest tu smak, którego nie rozumiem. Znaczy, nie wiem, czym jest. Nie, nie umiem sobie w mojej encyklopedii jedzeniowej przyrównać do czegoś. Może jak ktoś mi powie, co to jest, to może, może okaże się, że to jest coś, co jadłam, ale nie pamiętam. Ale tu jest taki mega odświeżający smak. Lekko cytrusowy, lekko kwaskowy, ale w taki bardzo przyjemny sposób. W ogóle sam tatar, topka. Topka tego, co jedliśmy do tej pory. Idealnie posiekany. Są kawałeczki, tak jak lubię. Jest pyszny, majonezowo-truflowy sos, który nie dominuje tego mięsa. Są kapary, które ja akurat przepadam za kaparami, ale tylko w małej ilości i tu jest ich tyle, że dla mnie to jest super. I ta gruszka, te kawałki gruszki, które są słodkie, przełamują, więc macie tak, słodką gruszkę, Musztardę francuską, która jest też delikatna. Macie czerwoną cebulkę. Ona już jest delikatna, ona jest surowa, ale delikatnie chyba była już solona, bo jest taka zmiękczona. I do tego kapary, które są turbo słone razem z anchois. To jest po prostu tygiel umami. I ten smak, którego nie znam. Ten jeden smak, którego nie znam, mnie to boli. Nie wiem, co to jest.
Okej. Kawał mięsa dostaliśmy. Co ciekawe, no jest w stopniu rare, ale takie nie wszędzie. Gdzieniegdzie jest medium rare. Część polędwicowa, no jest rare. A, co jeszcze ważne, steka fiorentina nie przyprawia się niczym oprócz solą i solą się posypuje dopiero na sam koniec. Nie soli się go wcześniej.
Widać kratkę?
Hmm? Widać kratkę. Widać kratkę, ale, ale pachnie pięknie. Pięknie pachnie. Dobra, pierwszy kęs Fiorentiny. Myślałem, że będzie szczerze mówiąc bardziej surowe, a tu jest takie trochę surowe, trochę niesurowe.
Smakuje jak urodzinowy tort.
Nie wiem, o co chodziło Gudze, tak ta Fiorentina smakuje przepysznie. Ej, to się rozpływa. Taki kawałek. On się dosłownie rozpuszcza w ustach. Nie czuć mocno sezonowania, delikatnie. Te przypalone kawałeczki, tak gdzie jest kratka, są przepyszne. To nie jest gorzki posmak, to jest taki kawałki chrupiące. Tu się wszystko po prostu jest inne niż ja lubię. Czyli jest kratka, jest posolona później, jest nie zrobiona na medium rare, tylko na rare, jest kamień lawowy i to jest przepyszne. I warto w chuj. Nie mam pytań. Jeszcze polędwice. W ogóle patrzcie, na jakie grube kawałki są <laughs> te steki. To jest absurdalne. No, chociaż tu mamy medium rare, nawet z well done w niektórych miejscach. Hmm. No i tu bym się przeprosił z, z polędwicą. Ma tyle smaku. Nie rozumiem. Gdzieniegdzie opalają na grillu i robi się to gorzkie, nieprzyjemne, a tu ten posmak grilla tylko podbija smak samego steka. Nie dominuje, nie jest to gorzkie, jest po prostu... A, to jest najlepszy tort, jaki zjadłem w życiu. Fenomenalne. Spróbuję ziemniaka, ale
Dobre ziemniaki. To są ręce, które opadają. Nie mam pytań. Jestem w szoku. Szczególnie, że przyszedłem dosyć, dosyć sceptycznie nastawiony byłem przed tym. Fenomenalne. Tłuszcz tutaj, ten przysmażony, to jest po prostu taki sztos, że głowa boli. Wow.
Nie wiem, czy kiedyś jedliśmy tak grubego steka. Może na twoich warsztatach mieliśmy raz tą... Um...
Słami mieliśmy sezonowane na sucho.
Tak, no. W życiu nie jadłam niczego tak miękkiego. Nie smakuje... Znaczy, smakuje obłędnie wołowiną, ale w konsystencji jest totalnie rozpływające się w ustach mięsko. Ale zgodzę się, że gdyby nie było tu kratki, tylko byłoby to smażone na patelni albo na blasze, to byłoby więcej smaków w tej chrupiącej brązowej skórce, jak to mówią niektórzy, bo trochę tego mi brakuje. To jest tylko odrobina płatków soli na górze, a widzicie, jaki to jest grube, nie? I tej soli jest tylko odrobina na górze, a on cały jest słony. I to tak, może nie bardzo, ale wystarczająco. Czuć sezonowanie odrobinę. Nie jest to studniowy w Edredzie, ale odrobinę czuć i daje taki bardziej orzechowy niż mleczny posmak. Ale mi bardzo pasuje. Mega dobre. W życiu bym nie sądziła, że stek podany na kamieniu i to roast beef będziemy uważać że za jeden z najlepszych steków, jaki zjedliśmy. A to są ziemniaczki, jakie robi wam babcia, czyli na masełku, odrobiną pesto chyba tu jest, albo koperku. Nie, to jest raczej pesto, bo czuć taki bazyliowy posmak, ale są tak dobre. Mm.
Słuchajcie, przez to, że to jest, że to jest porterhouse, to w rostbefie przez środek idzie tkanka łączna. I to jest twarde. Pamiętajcie, to są takie rzeczy, które możesz sobie wykroić. Nie jedzcie czegoś, jak jest twarde, bo to wam zabierze całą przyjemność z jedzenia steka. Bardzo ważne. Jeszcze jedna ważna rzecz. Na obrzeżach ten stek jest tam, gdzie ma tłuszcz, jest mocno przysmażony. Przez to ten tłuszcz zamienił się w skwarki. Wołowe skwarki o smaku i zapachu ognia. Znowu, nie jest twarde, nie jest gorzkie, jest po prostu chrupiące. Akurat trafiłem na twardy i gorzki kawałek. Więc jednak czasami jest.
Ej, ale powiem Ci, że z tych dwóch wolę roast beef.
Znacznie.
Znaczy, polędwica jest super delikatna, ale w smaku no, nie wyróżnia się już tak. A ten roast beef był tutaj pyszny.
Ciężko mi jest coś więcej powiedzieć. Jak będziecie gdzieś we Włoszech, gdzieś we Włoszech, jak będziecie we Florencji, koniecznie, koniecznie, ja wam powiem jeszcze, jakie są ceny, bo to też jest ważna rzecz. Ale zdecydowanie muszę polecić tą knajpę, tą restaurację.
Mięso się rozpływa. Jest... Chciałem to lepiej opisać. Chciałem jakoś mieć więcej słów na to, co tu się dzieje. Miękkie, bardzo smaczne, maślane w posmaku. Delikatnie czuć sezonowanie. Moim zdaniem posolone idealnie. Rostbef jest lepszy niż polędwica, ale i tak prezentacja oczywiście po prostu sztos. I powiem Wam tak, to jest jeden przecinek cztery kilograma steka i zjemy go z przyjemnością do samego końca. Oczywiście on na tym kamieniu dochodzi, więc robi się coraz bardziej wypieczony. Możecie go oczywiście przełożyć sobie na talerz, który dostajecie. No, najlepsze urodziny ever. My sobie go dokończymy i widzimy się na podsumowaniu, gdzie podamy też ceny, co ile kosztowało. W tym momencie mogę powiedzieć, że ile by to nie kosztowało, to warto tu przyjechać.
Mhm.
Jak byłem w publikacji, przed rachunek.
No, boisz się?
No i jestem nastawiony, że będzie dużo. Że to też jest ten.
Jest tu. Ile?
sto, sto siedemdziesiąt? sto osiemdziesiąt euro? Więcej? No daj.
Na pewno?
No.
Ale to jest twój prezent urodzinowy, ja zapłacę.
Firma zapłaci, okej.
Nie musisz wiedzieć nawet ile.
Okay.
<laughs>
Zostawimy tipa tu na pewno.
No, totalnie.
Okej, pogadamy sobie <laughs> o cenach później, ale, ale jest, jest dobrze.
Mhm. Jest dobrze.
Trzeba się wyprowadzić do Włoch.
Tak, totalnie.
E, dobra, wyszliśmy, pojedliśmy i jestem w ciężkim szoku, jeżeli chodzi o wszystko.
Jesteśmy w szoku.
Tak naprawdę od jakości, smaku, struktury, ilości i chyba czas, żeby pogadać o cenach, bo to jest dopiero absurd. My zrobiliśmy sobie rezerwację wcześniej i to polecam Wam szczerze, bo przy wcześniejszej rezerwacji nie dość, że macie pewność, że dostaniecie się na miejsce. Tam nie było dużego obłożenia w tym momencie, ale wiem, że tam są często kolejki, szczególnie w takich okresach bardziej turystycznych. Natomiast rezerwacja daje Wam coś jeszcze dodatkowo, czyli rabat. Tak, więc my zamówiliśmy sobie jakieś pięć dni wcześniej, zrobiliśmy sobie rezerwację i dostaliśmy trzydzieści procent zniżki na wszystko. Ta zniżka nie dotyczy chyba napojów, z tego co kojarzę, i czegoś tam jeszcze. No ale to, co jedliśmy, to, co mieliśmy, no to wszystko y, zostało objęte rabatem trzydziestoprocentowym. I teraz słuchajcie, widzieliście, jakie to było wielkie. jeden przecinek cztery kilograma steka. Tatar? No taki na dwie osoby, na spokojnie. Jakbyśmy przyszli, bylibyśmy może nie bardzo głodni, ale bylibyśmy głodni, to byśmy naprawdę tym tatarem już sobie całkiem nieźle pojedli. I uwaga, ceny. Koperto zapłaciliśmy w ogóle. We Włoszech jest tak, że się płaci za to, że się siada przy stoliku samym. To jest taki jakby tip, tylko to nie jest tip, bo tip się daje osobno, ale okej. Koperto, czyli osiem sześćdziesiąt. I to się wydaje już dużo, ale słuchajcie teraz. Za tatara dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt,
E, to jest drogi tatar, umówmy się, dużo go było, ale no to jest chyba najdroższy tatar, który jedliśmy, a nawet na pewno, ale był z truflami, tak. Natomiast za steka zapłaciliśmy sto dwadzieścia sześć euro. I teraz uwaga, od tego wszystkiego zostały naliczone rabaty. Od tatara zostało odliczone prawie dziewięć euro, a od steka trzydzieści siedem osiemdziesiąt. Więc za wszystko razem, a jeszcze ziemniaczki. Ziemniaczki sześć osiemdziesiąt kosztowały i rabat na to był dwa euro. Za wodę tylko zapłaciliśmy cztery czterdzieści, za całą butelkę to był chyba litr. I całość nas kosztowało sto dwadzieścia sześć osiemdziesiąt, ale kiedy płaciliśmy <laughs> rachunek, to jeszcze dostaliśmy rabat i za wszystko zapłaciliśmy sto dziesięć euro. To jest absurd. Tak moim zdaniem, bo to za ilość jedzenia, za tą jakość tego jedzenia, to to jest naprawdę... Wiem, że niektórzy powiedzą, że odklejony Kraków, tyle pieniędzy za jeden obiad, ale to w porównaniu do innych stekowni w Polsce, w Krakowie jedliśmy znacznie droższe obiady niż we Florencji, w jednym z najbardziej znanych restauracji. No widzieliście, jakie tam mięso mają nawet, no nie? To, to sam wybór. Wzięliśmy sobie wszystkie ulotki, bo <laughs> o każdym możecie sobie wziąć i poczytać, skąd się bierze. Słuchajcie, jak będziecie we Florencji, to zdecydowanie polecamy wpaść, spróbować, szarpnąć się chociaż raz, zobaczyć, przeżyć to. Nie wiem, o czym mówił Guga, dlaczego mu to nie smakowało. Znaczy, jemu smakowało, tylko mówił, że można byłoby to zrobić lepiej. Ja w tym momencie, jakbym przyszedł, ten drugi raz wziął dokładnie to samo, tak samo. Tak samo zrobione, tak samo w stopniu rare i nawet ten kamień może bym sobie darował, bym poprosił może bez tego kamienia, bo stek im miał większy stopień wysmażenia, im bardziej przechodził w stronę medium, a później well done, tym był bardziej twardy, ale ten w stopniu rare i medium rare po prostu rozpływał się. I e, nie no, jak tu przyjedziemy, to wracamy, jakby przychodzimy tu znowu, bo jeden taki obiad raz na rok warto, w cholerę warto. Ja naprawdę e, mogę polecić.
Cały ten, takie doświadczenie tutaj jedzenia mięsa, to jest knajpa, w której nie wiem jak w sezonie, ale pierwszego marca większość klientów to byli Włosi. Jesteśmy w sobotę po południu i było tam jedno przyjęcie urodzinowe, dużo par, trochę chyba jeden stolik z taką większą ekipą też. I jest tam tak luźno. To nie jest knajpa, do której idziecie i musicie, wiecie, być ubrani elegancko, e, uczesać się. <laughs> Dobra, to wytniemy, uczesać się zawsze trzeba. To nie jest knajpa, do której musicie się specjalnie ubrać. Możecie wejść z ulicy poza sezonem i na pewno znajdziecie stolik. Tym bardziej, że ta knajpa ma dwa lokale naprzeciwko siebie. Ten lokal jakby dzieli się na dwa naprzeciwko siebie. I część ludzi była zapraszana tam naprzeciwko, a część ludzi tutaj, gdzie my. Okej, poczekamy.
Ogólnie...
Żeby nie było.
Ale tędy musieli iść.
<laughs> Tam jest cała przestrzeń, gdzie mogliby przejść.
Tędy... Nie mogli tamtędy, gdzie jest...
Wszyscy idą między stolikami. <laughs>
Nie wiem, na czym skończyłam nawet. Ja jestem ulana mięsem. E, poziom <laughs> wołowiny we krwi jest za wysoki, dlatego e, szarpiemy Włochom nerwy i pijemy kawę z mlekiem po południu, ale warto było. Przyjechałabym tu jeszcze raz na ten obiad. Było bardzo przyjemnie, było bardzo pysznie i to jest niesamowite, że w jednym z najdroższych europejskich miast jemy steka tej klasy, który wychodzi taniej niż w Krakowie, gdzie często próbują was, wiecie, trochę naciągnąć na, na kawałek mięsa. A tu dostajecie uczciwy, wielki kawał pysznej wołowiny. Będę o niej myśleć.
No to co? No to tyle. No ja mam ciężko coś mówić, bo mi do głowy dochodzi informacja, ile zjadłem przed chwilą. No i co? No, widzimy się przy następnych filmach już z Polski. Żegnamy się ze słonecznej, zimnej, <laughs> dziesięciostopniowej Florencji. Trzymajcie się. Na razie. A my idziemy to rozchodzić, bo dramat.